To jest antenowy kabel symetryczny. Służył on w dawnych czasach telewizji analogowej do połączenia anteny telewizyjnej z odbiornikiem telewizyjnym. Kabel ma impedancję 300 ohmów, czyli taką samą jak dipol w antenie. Składa się on z dwóch osobnych żył oddzielonych od siebie za pomocą kawałka plastiku. Kabel taki należało podłączyć do anteny bezpośrednio, bez użycia symetryzatora, czyli jedną żyłę do jednego zacisku dipola anteny, drugą do drugiego zacisku dipola anteny. Nie miała znaczenia polaryzacja. Oczywiście należało użyć specjalnych końcówek oczkowych, aby był pewny styk. Zazwyczaj taki kabel był później kończony wtyczką IEC, którą podłączano bezpośrednio do odbiornika telewizyjnego. Stare odbiorniki telewizyjne miały impedancję 300 ohmów. W późniejszych czasach kabel symetryczny został zastąpiony kablem niesymetrycznym, tak zwanym koncentrykiem. Kabel koncentryczny składa się ze żyły gorącej i ekranu oddzielonych od siebie za pomocą kawałka izolacji. Oplot składa się z wielu drucików owiniętych wokół izolacji żyły gorącej, zazwyczaj aluminiowych bądź miedzianych. Kabel taki ma impedancję 75 ohmów, także aby połączyć go do anteny, należy użyć symetryzatora. Symetryzator to taka mała płyteczka, którą podłączamy bezpośrednio do dipola anteny za pomocą śrubek i następnie do niego podłączamy kabel niesymetryczny koncentryk. Symetryzator zmienia nam impedancję 300 ohmów dipola anteny do impedancji przewodu i odbiornika 75 ohmów i na dodatek zmienia nam wyjście symetryczne dipola anteny na wyjście niesymetryczne kabla koncentrycznego. Także taka jest właśnie różnica pomiędzy obecnie stosowanym przewodem niesymetrycznym, koncentrycznym, a dawniej stosowanym przewodem symetrycznym.